Ziomek, śpiewaj, bo ja czekałem na ciebie całą, całe życie.
Czekaj, czekaj, kurwa, czekaj.
Nie, czego?
No ziomek.
Kurwa, nie uciekaj z kanału.
O, ziomek!
Nie Kurwa, ode mnie się nie ucieka tu.
Gdzie spierdalasz?
Ej.
Kurwa.
Chodźcie, kurwa. Kolędowanie z panem Kciukiem, kurwa. Czekajcie, jeszcze tylko pięciu, kurwa. Dobrze, kurwa.
Jeszcze jeden na górze.
Jeszcze jeden, jakiś wandal.
Zaraz zacznę quiz, kurwa, i będziecie odpowiadać na pytania, kurwa, które wam zada w roli głównej Pan Kciuk. Kurwa, wariat,
Cicho, nie śpiewa.
Pizdy. Kurwa, dobra, pierdolę, no. Co wy odpierdalacie?
Dobrze, kurwa, nie przechodź, bo tu jest kolędowanie.
Jeszcze jeden, banan.
Banan idzie, banan.
Banan gdzieś z dupcy, dawaj go.
Banan, kurwa.
O, jakiś bysiu, ona, ojej.
Bysio, ona idzie, Fenowski to odpalę karaoke.
Jeszcze jeden, ej, dobra, jest, czysto.
Dobra, śpiewaj.
Kurwa,
No,
czekaj, bo jest-
weźcie, nie przerzucajcie.
No czekaj, bo kolędowanie
Pierdolę wasze kolędowanie z panem Kciukiem. Ja, ja znam wszystkie kolendy.
Zamknij ryj i wypierdalaj z kanału.
To wypierdalaj stąd.
Zaraz, kurwa. Będziesz się dławił kutasem, suko, zaraz.
Po co mi- Kurwa, znam wszystkie kolendy, muszę, kurwa.
Dobra, mało
Podsumował!
By się dławił.
No kurwa, zamiast kolędować to gadacie, no to kolędujemy, chodźcie, kolędujemy.
No spokojnie, ludzi zbieramy, zamiast kurwa spinać dupę, to byś kogoś zaprosił.
No właśnie, Moresie.
To ja pierwszy kolęduję. Leci pan Kciuk i w dupę pierdolną się.
Zatkaj Moresie japę.
A Kciuk to pedał i jedno go chuj. Kciuk do pyszka wsadza zawsze wszystkie chuje. Kciuk to jebany chuj.
Kurwa, tak się bawimy nie ma.
Ale ja nie
Który to powiedział, kurwa.
Wypierdala.
Dziękujemy, kurwa, frajerze, społeczniaku jebany, kurwa. Dziękujemy ci, pan.
Ej, panie Kciuku, zaśpiewa pan?
Nie ma. Dobra, jeszcze pięć osób.
Jeszcze pięć razy dwa chyba.
Kurwa, ile osób jest, ja pierdolę, ludzie.
Śpiewaj, nie pierdol.
Dobra, śpiewaj.
Kurwa.
Dobra, śpiewaj.
Fenowski, ty. Fenowski, weź tam odpal, kurwa, coś.
Ty zaczynasz.
Odpal beat, Fenowski, kurwa, odpal beat.
P D G kolendy, gościu, co to miałeś śpiewać?
Dawaj, kurwa, beat odpalaj, kurwa.
Merry Christmas, no?
Podkład na YouTube.
Merry Christmas, kurwa, tak jest.
No śpiewaj.
To Chuj rap, kurwa, tak.
Eminema, co?
Dobra, jeszcze Mamy, kurwa.
Radio Maryja.
Ty, jaka jakaś kurwa wyszła. Dobrze. Dobrze, kurwa, zaczynamy zaraz. Jeszcze trzy osoby, kurwa.
Masz, ej, jeszcze jednego masz u góry, przenoś go.
O, Norek, ale on... No dobra, Norek. Panie Narku, witam pan Kciuk w kolędowaniu z panem Kciukiem. W roli głównej pan Kciuk. Jeszcze banan idzie, dobrze, dobrze, im więcej tym lepiej, kurwa.
Śpiewaj, chłopie.
Czekaj, kurwa.
Banan!
Jo kurwa, nie odzywa się nic.
Co?
Zaprosiłem...
Ujów sto.
Jeszcze jeden ziomeczek idzie do nas. Witajcie, pan Kciuk w kolędowaniu z panem Kciukiem. W roli głównej pan Kciuk, kurwa.
Kolędowanie z panem Kciukiem w roli głównej pan Kciuk.
Witajcie, pan Kciuk, kurwa.
Dobra, zaczynaj.
Kolenda, kolenda. Oni są, kurwa. Dobra, jeszcze jedna osoba, jedziemy. Kurwa, ja kolęd nie znam.
Ty gościu, bo zbanowałeś mojego typka, za nic.
No bo mi cisnął.
Ale to nie on.
No to przykro mi, pomyliłem się, ale perma dostał.
Gościu, bo ty miałeś wariata zbanować, a nie karczmara.
Ej, banknot!
Patrz, panie Kciuku. Nie jego miałeś zbanować. Jako wariata.
O, Kurwa, to sorry.
Weź go odbanuj, on, on chce chętnie posłuchać. Weź go odbanuj.
Dobra, jeszcze.
O, odbanuj.
Niech ktoś przeliczy, ile jest osób, kurwa, na kanale.
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy?
Starczy teraz.
Ale to na pewno?
Chyba liczyć nie umiecie.
To liczę się aż taki mądry.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery.
Tak, wiemy, że miesz liczyć.
Jeszcze pięć do
O, ja
czterdzieści jeden.
Dobra, zaczynaj.
Dobra, zaczynajcie.
Niech mi ktoś jakieś kolendy, kurwa, wyśle.
Tak jest,
Zaraz wpiszę kolendy na Google, kurwa. Kolendy wpisujemy na Google, kurwa. Kolendy!
I zaraz to jest
Ej, kolenda, kolenda, dobra, kurwa. A nie, w niebie, to, to nie, to kurwa chyba.
<laughs>
O kurwa, tego nie znam w ogóle.
Masz tu!
YouTube, kurwa, a nie z YouTube, kurwa, tu mam cicha noc, kurwa jest, kurwa jest.
Dobra, śpiewaj.
Śpiewaj, człowieku.
Trema ma.
Kurwa, to nie to?
Dawaj.
Kurwa. Koledzy jakieś. O, jeszcze dwóch tam idzie, dobra.
Śpiewaj,
Kurwy do mnie, chodź.
Dobra, typie, śpiewaj, że już.
Czekaj, tylko koledzy znajdę.
Master Kciuk, śpiewaj, bo się nudzi ludziom.
Dobra.
Czekaj, czekajcie, czekajcie.
Pan
Nie ma dziś, kurwa. No kurwa.
Ja się rozłączę na chwilę.
No.
To już ty nie wejdziesz.
Znajdźcie mi jakieś kolendy, kurwa.
Ale Google czy na
Śpiewaj, zajebany.
Kolendy, kurwa, czekaj.
Ale kolendy na Google czy YouTube'a?
Czekaj, ja ci tu kolendę rzucę. Słyszysz, ja mam tu kozacką kolendę.
Śpiewaj
Gościu, trzymaj tu kolendę.
Dobra.
Ej, jeszcze jednego ma na poczekalni.
Betlejem pa.
Dobra, już śpiewa, nie kurwa.
Jeden poczekalni.
Ej, panie Kciuku, masz jeszcze na poczekalni jednego.
A niech spierdalają. Dobrze, a teraz kolendy, Wigilia z kurwa, gwiazdkowe po kolendzie, kolendy, kurwa.
Dwóch, dwóch macie.
Jeżeli do Betlejem. No śpiewaj.
No zamknijcie się, dajcie mu dojść do słowa.
Dobra, kolendy muszę Kolendy tam.
Dobra, japa, japa wszystko.
Przenieś To ze mnie.
Ej, co ten chłop robi w ogóle, na nie śpiewa?
Przenieś.
Kurwa.
Cicho, bo się stresuje.
Bo popuści.
Kurwa, nie
Ja też zaraz popuszczę.
Za późno już popuścił.
Jak na górze masz.
Kurwa, ale jebie,
Kurwa, nie ma kolęd nigdzie.
u góry.
jebie śledziem.
Pasztetem.
Mleko.
Pasztet zajebisty.
Kolendy, kolendy będą, kurwa.
No koledzy.
A zajebie, co u ciebie?
Już tak pieprzysz od pół godziny.
Dzisiaj Betlejem zaśpiewamy, kurwa. O.
No to śpiewaj.
No to śpiewaj wreszcie.
Śpiewaj, no.
Kurwa ile?
Ej, ale cicho, wy musicie się zatkać i on ma tylko śpiewać.
Ja ten mikrofon muszę wyłączyć.
Dobra, cicho.
To zaczynamy, co?
Jeszcze nie, poczekaj chwilę.
Dobra, śpiewaj.
Śpiewaj.
Dobra. Dobra, śpiewamy.
Dajesz.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Pan Chrysta, że Pan Chrysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, radość rodzi,
Ej, ktoś to nagrywa w ogóle?
Cuda, cuda ogłaszają.
Nie.
Maryja, Panna Maryja, Panna Dzieciątko piastuje. I Józef stary, i Józef stary,
Chuje wiele.
Chrystus Nas oswobodzi, anieli
A nie święty?
Nie włączaj tego mikrofonu, ty pajacu.
śpiewają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
On to
I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi nas i anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Się przytkał. Chłop taki czerwony.
Cały, cały monitor zapnął.
Wyłącz ten mikrofon, kurwa.
Cicho!
Przywitać Jezusa, Króla nad królami, Króla nad królami, uwielbiać Chrystusa.
monitor zapluty.
Chrystus się rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle witają,
Wyłącz to kurwa mikrofizwo, jebana paruwo.
Cuda, cuda ogłaszają. Bądź się pochwalą, bądź pochwalą dziś nasz wieczny Panie, który złożony, który złożony na zielonym sianie. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Nie spamuj.
Bo się udusi zaraz, kurwa.
Bądź pozdrowiony, Boże nieskończony.
Cicho!
Sławimy Ciebie, sławimy Ciebie, Boże niezmierzony.
Jakie hasło na spokój?
Kciuk
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Ale musi pluć.
Koniec, kurwa.
Jakie hasło na
Nie
Następną jakąś kolendę, co to tylko jedna?
Gardło mnie boli, kurwa.
Ty, podesłałem ci tą P D G kolendę, facet, to zaśpiewaj.
Kurwa, zaraz. Tekst mi do tego wyślij.
Ej, Kciuk, co ty śpiewasz w ogóle, chłopie?
S X.
Ej, przesuńcie.
To jest grane.
Kciuk, weź tam przesuń z góry na dół.
Ej, malo, kutasie.
Dobra.
Co, Sifu?
Siema.
To mnie kurwa woła.
Ja mam śpiewać?
No.
Uuu.
Siema. S X.
Ej, banan, banan,
Teraz ktoś inny niech
Siema, siema.
śpiewaj.
Teraz ktoś inny.
Dobra.
Banan, śpiewaj.
No.
Facet, ja to już na trzy części podzielę, kurwa, bo mi tak z to za długo.
dawaj. A, Pojebało cię.
Ej, chytrzu.